Będzie więcej połączeń autobusowych między Stalową Wolą, Tarnobrzegiem i powiatem tarnobrzeskim. To efekt porozumienia, jakie w ostatnim czasie zostało zawarte przez lokalnych samorządowców. Nowe porozumienie w sprawie organizacji publicznego transportu zbiorowego podpisane przez przedstawicieli powiatu stalowowolskiego, tarnobrzeskiego oraz miasta Tarnobrzega oznacza lepszy dostęp do autobusów oraz regularne kursy, które będą dopasowane do potrzeb mieszkańców, o co sami niejednokrotnie wnioskowali.
Jest to wyjście naprzeciw oczekiwaniu mieszkańców. Wiele mieszkańców zgłaszało problem braku połączeń właśnie ze Stalową Wolą, czyli tym miastem, które jest tak naprawdę bardzo blisko nas. Wpisuje się to oczywiście w tą strategię komunikacyjną. Na tą chwilę podpisaliśmy umowę z powiatem, ponieważ on dysponuje tym transportem. To jest koszt stosunkowo niewielki, bo do tych połączeń są dopłaty, dlatego uważałem, że warto z tego korzystać, bo miasto Tarnobrzeg będzie to kosztowało w skali roku trzy tysiące złotych.
Dzięki współpracy samorządów mieszkańcy zyskają lepsze połączenia autobusowe na kluczowych trasach łączących regiony. Powiat stalowowolski jako organizator transportu będzie odpowiedzialny za przewóz pasażerski na trasach Stalowa Wola-Wydrza przez Jamnicę, Grębów i Krawce oraz Stalowa Wola-Tarnobrzeg przez Jamnicę, Grębów i Stale.
Ceny biletów będą atrakcyjne dla mieszkańców. Oczywiście dopłata do wozokilometra jest dla przedsiębiorcy, który realizuje ten transport, natomiast ceny są już dostępne i, i można, można oczywiście wykupywać również miesięczne, miesięczne bilety. Także no, wydaje się, że to połączenie jest atrakcyjne.
Warto podkreślić, że komunikacja jest jednym z ważnych czynników rozwoju małych ojczyzn. Tarnobrzeg z uwagi na to, że nie ma własnej spółki komunikacyjnej, ma problem z transportem.
Cały transport w Tarnobrzegu realizowany jest za pośrednictwem prywatnego pośrednika na podstawie przetargu. Dlatego ja też dążę do tego, żeby w przyszłości odbudować spółkę komunikacyjną. Poczyniliśmy już daleko idące w tym zakresie kroki. Mam nadzieję, że do dwóch, może trzech lat powinniśmy tą spółkę już odtworzyć. Oczywiście nie stać nas na to, żebyśmy to zrobili z własnych środków, dlatego liczymy na miejskie obszary funkcjonalne, w których będziemy aplikować o zakup taboru. I ja nie chcę tworzyć nowej spółki, będzie oczywiście to na zasadzie i myślę, że to już na najbliższej sesji będzie taka uchwała zmieniająca nazwę jednej z naszych spółek, czyli Rejonu Dróg Miejskich, który stanie się spółką, które, której zakres będzie dużo szerszy, bo zależy mi na tym, żeby ona była spółką również komunikacyjną, jak również komunalną.
Z nowych połączeń komunikacyjnych mieszkańcy Tarnobrzega i regionu będą mogli korzystać od pierwszego kwietnia tego roku.